Siema, dzisiaj będziemy nagrywać film z Ksawixem.
Hello.
No i on ogólnie chce założyć sobie kanał, więc możecie do niego wbijać. Chodź tutaj. O, spleszę. Dobra. No i <clears throat> dam wam link w opisie do niego, o ile go znajdę. Ale najpierw... Dobra, wsiadaj, bo strefa.
To dawaj, chodź.
Dawaj, dawaj, dawaj! No tutaj jestem! <clears throat> Nie wysiadaj już. Widzisz? Gość niewidzialny.
Albo pewnie ma Predatora.
Czy to już gość niewidzialny? Czy to są jakieś te... Dobra, myślałem, że predator. Dobra, dawaj.
A, jak wygramy, to zostawiacie łapeczkę i suba.
Właśnie. Ale i tak możecie zostawić. <clears throat> Dobra, ja zmieniam klawę zaraz, nie, bo mnie denerwuje już. I pewnie widzów też. Na następnym odcinku będzie na pewno, nie będzie już tak głośna ta klawa. Bo ją i tak zmieniam na jakąś inną, bo mam też drugą. <clears throat> Ale ja mam w ogóle 0 matsów, masz matsy?
Tak, ja mam macy, ale ty... No mam macy.
No to daj mi, jakbyś mógł. Bo ja wiesz, ja jestem tutaj pro player, ja bym budował.
Już. Już.
Dobra, masz tu M-kę. Dzięki.
Masz.
Dzięki.
A chcesz złoto?
Co?
Chcesz złoto?
Nie da się złota rzucić, dobra, chodź. Tam masz M-kę. O kurna, sorry. Zieloną.
Dobra, ja mam memkę, dawaj, bo strefa.
Mam ale minuty mamy, żeby biegnąć. W ogóle ta strefa tak daleko, no dawaj, szybko, szybko. O, dobra, mam pomysł. Wiesz, jak szybciej się dostaniemy?
No.
Nie, jeszcze ci, chodź tu.
No nie, to śmiecia.
Skocz tu.
Znaczy...
Skocz tu i odbij się tak. Idziesz? Chodź, chodź, chodź.
No i...
Szybko, szybko, szybko. Bo oni już zaczną do nas strzelać, już słyszę muzyczkę. Dobra! Nienawidzę tych botów w tym sezonie. W tamtym też nie lubiałem. Mnie zabijały non stop. Musiałem ammo specjalnie na nich tracić.
Ja też muszę. Ale trafiam głowę same.
Jeszcze strefa nas pewnie zabija, jak ja mam zero. Dobra, ja stąd uciekam.
O, dobra.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra, mnie zaraz strefa jeszcze dobije i będzie. <clears throat>
Masz te, rzucam ci te.
O, dobra, dzięki. Weź sobie jedną.
Ja biorę grzyba.
Dobra, uciekamy. Dawaj szybko do strefy. <clears throat> Co to jest? Ej, co to jest? A dobra, ammo do RPG.
Grzyba. Dobra.
Dobra, bierzemy jakąś furkę. Biegnij ciągle za mną. Bo nie dobiegniemy, ja mam tak mało HP, nawet mam 5 kewa w ogóle.
Już 1500 tych.
Ej, dobra, oni strzelają do nas dalej, czy to jakieś typy? <clears throat>
Nie, bo tam chyba
Myślisz, że to typy? Nie ma fury żadnej chyba.
nie ma fragów.
Ale jesteśmy w miarę bliskiej tej. 3.
A i zakładamy kanał u mnie.
Kurna, laguje mi gierkę. On zakłada kanał. No i patrz, i znowu się zespili, chodź stąd. Nie podchodź tam. Tutaj chodź. No i laguje mi gierkę, fajne, nie? Fajnie, kiedy akurat nagrywam film. Co, ale chamstwo. No nienawidzę. Dobra, mam impulsy. Weź się wybij, Ksawer. Masz jednego. Wybij się do strefy.
Nie mam. O.
Dobra, fajnie, że drzewa blokują. Jezu, ale tak chamska jest ta gra. <clears throat>
Nagrywasz? Nagrywasz?
No ja nagrywam. A co ty myślisz, że ja nie nagrywam? W ogóle to ty masz bambicka, masz skina bambicka, nie?
Chcesz macy? Chcesz macy?
<clears throat> Dobra, są typy. Dobra, nie trafię. Ale ci powiem, aim jest zarąbisty.
A gdzie są?
Dobra, fajnie, że mnie gość z tego.
O, mam typka, rybka. A ci...
Dobra, ja się uleczę.
O, ale ale kurde dziwaki.
No i widziałeś to! Jakie chamstwo! Nie zabiją, no i nie wygramy.
2 HP.
No i widzisz, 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 kończymy to.